Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony KlapenHz. Spotykamy się na drugim meczyku pomiędzy O G S Supernova przeciwko Empire Violet. Rozgrywki, które widzimy przed sobą, to IntelExtremeMasters, to jest mecz numer dwa. Jeżeli nie widzieliście meczu pierwszego, to możecie go obejrzeć z troszeczkę moim zaspanym głosem, ale da się przeżyć, wydaje mi się, że da się przeżyć. I, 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 i zobaczycie wtedy, kto wygrał. Na razie, na razie wam tego nie zdradzę. A mapę, mapka, mapeczka, mapka, którą tutaj widzimy przed sobą, to Antigua Shipyard. Eee, dosyć troszeczkę pogrzana mapka, e, że tak brzydko powiem. Eee, natural jest bardzo łatwy do obrony, wąskie przejście, no troszeczkę szeroka rampa jest tutaj. Eee, tutaj widzimy wejście w trzecią bazę, eee, dosyć szerokie przejście, ciężkie do obrony, już ta kolejna baza nie jest łatwa do obrony. Mm, tutaj widzimy ekspansję na środku mapy. Są dwa rodzaje map Antigua Shipyard, czasami tu są goldy, czasami tu są zwykłe bazy. Eee, coraz częściej widzimy na turniejach e, grane mapki z wersją bez e, złotych ekspansji. I ciekawe, baraki tutaj są grane. Czy Zerg to widział? E, wydaje mi się, że nie, dokładnie nie widział tutaj tych baraków. I, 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 i szuka tych baraków, szuka, szuka. Ciekawe, czy je znajdzie. I ciekawe, czy, czy teraz będzie tutaj jakiś Turax stosował. Wydaje mi się, że nie, bo już troszeczkę na to za późno, żeby tutaj jakąś presję na Zerga wywołać. W tej chwili Zerg widzi, widzi tutaj tą, tą, te baraki. Może się spodziewać, jeżeli będzie bardzo, bardzo, bardzo przezorny, może myśleć nad tym, że może powstały tutaj jakieś gdzieś dodatkowe baraki. A czasami widzimy tego typu zagrywki, potem są liftowane na dół i, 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 i widzimy Turax push. W tym wypadku to nie będzie miało miejsca. Eee, Zerg jeszcze nie widział tej ekspansji i chyba jej nie zobaczy. Troszeczkę katarek mnie męczy, jestem przeziębiony delikatnie. Terran z kolei widzi już tą ekspansję, spawning pool jest stworzony tutaj. Eee, dokładnie tak, tutaj chyba raczej nie będzie, a nie, jednak anulował, anulował. Jeżeli nie wiecie, to taki ekstraktor w bazie przeciwnika można tworzyć do bólu, a póki Terran nie będzie miał, nie wiem, około trzech e, marinesów. Bo dwóch marinesów nie rozwali jeszcze tego ekstraktora, ekstraktoru szybciej przyrost jest jego niż, niż, niż yy, niszczenie.
Więc spokojnie tutaj Zerg może sobie anulować, tworzyć na nowo ten ekstraktor i trzymać tą dronkę przy życiu. Co prawda kosztuje to troszeczkę minerałów, bo anulowanie tego ekstraktora. E, aczkolwiek to nie są jakieś e, horrendalne ilości. Tutaj widzimy dziewiętnaście minerałów raptem jest e, odbieranych e, Zergowi za każde anulowanie i stworzenie na nowo. I tutaj już ten ekstraktor niestety nie wytrzymał. Trzech Marinesów poradziło sobie z nim e, bez problemu. E, Faktorka jest tworzona. A ekspansja Terrana już bardzo ładnie tutaj prosperuje. Pierwsze zerglingi są jeszcze bez speeda. E, To taki drobny harasik, bo Zerg e, nie, nie tworzy dodatkowego wojska, więc to raczej takie w formie scoutu jest. Bunkier jest stawiany. No i w tej chwili nic, nic dodatkowego. Reaktor jest pierwszy stawiany, więc będziemy widzieć Heliony zapewne. Będzie switch pomiędzy tymi dwoma budynkami. Ach, ten S C V tutaj się dostał. <laughs> E, troszeczkę informacji może nie za dużo przyniósł, bo niestety nic tutaj więcej nie stoi e, u Violeta, ale, ale, ale Roach Warren jest stawiany. A to ciekawe, bardzo ciekawe. E, czy te Roache posłużą tylko jako kontra na, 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 na e, pierwsze Heliony, które będą się tworzyć? Czy też będziemy widzieć jakiś push ze strony Zerga? Bardzo ciekawe, zobaczymy, to się okaże. Jedna tylko rafineria tutaj jest, tutaj jest druga. Dosyć oszczędnie. Przybudówka, może jakieś Banshee, zobaczymy, te baraki tak blisko starportu stoją, więc może, może będziemy widzieć to. O, dokładnie tak, a będą Banshee. To będzie bardzo ciekawa rozgrywka. Pięknie tutaj trzy zerglingi poszły się, że tak powiem, na ciemną stronę mocy przeszły. dziewięć roaczy, to jak najbardziej będzie jakiś push ze strony Zerga. A Zerg nie tworzy taką ilość roaczy tylko wtedy, kiedy chce odeprzeć kilka helionów. I, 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 i bardzo, bardzo ciekawie ta zagrywka się zapowiada. Cloak nie jest wymyślany. Banshee będzie dobrą kontrą na roache. Fakt faktem jest to dosyć droga inwestycja, ale a roaczy jest wiele. <laughs> Ale po prostu takie mam dzisiaj e, e, wnioski wyciągam, że aż strach. E, pierwsze, pierwsze replaye, które nagrywam po bardzo długim czasie, jeszcze jest tak rana, więc troszeczkę ospały jestem, musicie mi to wybaczyć.
I te sobie, sobie polują. Ciekawe, czy teraz zobaczy, dokładnie tak widzi te roache. Mm, ta Banshee już nie będzie harasować Zerga, raczej będzie starała, przepraszam, tutaj troszeczkę mi odjechało. E, będzie się starała tutaj przyharasować. E, wydaje mi się, że Zerg jednak dużego nie zrobi tutaj stresu Terranowi. E, wall jest kompletny, tutaj będzie bardzo ładnie, dokładnie tak, S C V reperują. E, dodatkowo jeszcze ta Banshee bardzo ładnie tutaj działa i te, te roache rozwala. Ja bym już tymi helionami się nie, w, nie wciągał w atak na te roache. Chociaż heliony mają troszeczkę większy zasięg od roachy, bo roach to ma zasięgu cztery, helion powinien mieć zasięgu pięć. Dokładnie tak, ale roache są na tyle szybkie, że bardzo ciężko mikrować tutaj helionami tak, żeby strat nie mieć. Tym bardziej, że, że heliony tutaj no mają ten, ten płomień taki dosyć e, pasywny. I co w tej chwili widzimy? No Zerg tutaj kolejno makro hatch gdzieś jest stawiane? Nie, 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 przepraszam bardzo. Eee, tutaj jest e, ewolucja tego budynku do wyższego tira. Eee, I te roache tutaj troszeczkę na te heliony, no w sumie są sprawne, ale ta Banshee nie powinna tak tutaj stać. Już są dwie sztuki tych Banshee. Wydaje mi się, że powinien troszeczkę tutaj e, przyharasować, a przynajmniej spróbować. E, kolejne baraki są stawiane, tutaj nadal jest ta przybudówka przy tym, przy tym starporcie. Ten supply powinien być podniesiony i, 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 i czy... <clears throat> Nie, spokojnie sobie Terran poradzi. E, kolejny S C V powinien tutaj dokładnie tak, już tutaj ładnie będzie to budował dalej i naprawiał. E, ten Overlord ja bym skasował go od razu marinami jakimiś. E, nie ma tutaj żadnych jednostek Zerga w tej chwili. Mm, Cryptomor jest ładnie rozsiewany, kolejna haczerka jest tworzona dla Zerga. Eee, tu dwa spore crawlery. Bardzo dziwne umiejscowienie tych spore crawlerów. Eee, prawdopodobnie to dlatego, że ten creep jeszcze nie doszedł tutaj do tej bazy, one się tutaj tworzą, potem Zerg je troszeczkę przesunie tutaj, żeby były. A, po prostu chciał, żeby już były gotowe, tak jak tutaj widzimy jest, yy, tutaj, tutaj też jest, dokładnie tak. E, Spire jest utworzony, bardzo mnie ciekawi, czy, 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 czy Ojojoj, dosyć dobre umiejscowienie tej Banshee i bardzo złe umiejscowienie tego, tego, tego spawning poola. Yy, powinny sobie poradzić Banshee z tą królową i ten spawning pool padnie. Ja bym przytrzymał te Banshee od... Aj, transfuzja jest puszczona, proszę państwa. Bardzo dobre reakcje ze strony Zerga, transfuzja, te, te, ten spawning pool by tutaj padł. I te Banshee niestety, ta jedna może się uratuje. Eee, dobrze, że Terran je troszeczkę roz, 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 rozdzielił. Mm, wieżyczki są już stawiane, dodatkowe dwie są puszczone. Zerg już jednak się przestraszył, no tych mutalisków nie ma zbyt dużo. Aczkolwiek to jest i tak, i tak, i tak. No szkoda, szkoda, że ten spawning pool już tak tutaj niewiele brakowało. Eee, Terran powinien jakoś wyjść do przodu, te Banshee to troszeczkę mało na haras Zerga, Zerg już tutaj kolejną ekspansję łapie. Eee, Violet widzimy, że czuje dosyć taki luz, jeżeli chodzi o, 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 o rozwój ekonomii, o makro. Eee, Ma w zasadzie kontroluje mapę, Terran ma co prawda te swoje dwie ekspansje, tutaj widzimy Planetary Fortress. Nie, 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 nie zreperował tych, tego budynku do końca. Czyli tylko wybudował. Tych y, mutalisków tutaj już dosyć sporo jest, ich w sumie jest y, koło, koło, koło czternastu, tak? osiem, trzynastu sztuk. Koło trzynastu sztuk. Ta Banshee tutaj będzie próbowała troszeczkę przyharasować, ja bym ją naprawił na miejscu Supernowy. Eee, chmara zerglingów, tutaj jeszcze mutaliski. No, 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 będzie jakiś atak ze strony Zerga, prawdopodobnie te kamyczki najpierw padną, a potem... E... Nie, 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 Zerg się nie bawi w rozwalanie kamyków. Bardzo ładnie złapał tutaj posiłki Terrana, tych kilka czołgów padło. No Terran niestety du dużo, tutaj te dwa czołgi to duża, duża strata dla niego, tych czołgów nie ma zbyt wiele. Yy, Czy będzie wychodził do Zerga dalej? Wydaje mi się, że już nie będzie. Ten Terran łapie, tutaj ten Marines łapie tą wieżyczkę. Wydaje mi się, że Terran już sobie daruje to, to, to wychodzenie do przodu, ale ta haczerka, ta haczerka rusz troszeczkę te jednostki do przodu. A Violet się nie przejął tamtą haczerką, ona nawet nie wydobywała. Tutaj widzieliśmy, nie było żadnych dron. Eee, dropik jest puszczony, a w tym czasie tutaj Zerg przechodzi do kontrofensywy.
I, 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 i tamten tank poszedł, po prostu ten mur też od razu będzie... Uhi, ho, ho, ho. Nawet dużo banelingów nie stracił na, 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 e, na to wszy- I jaj, masakryczna ilość e, S C V normalnie reaguje w tej chwili jak dziecko, widząc to, co się tutaj dzieje. Mm, dropik jest puszczony, nie jest to niestety wiele, tutaj wszystkie jednostki nie przeszły, te banelingi tutaj są. E, tutaj są zakopane banelingi, bardzo ciekawa sprawa. Command Center tutaj został rozwalony. Mm, czy ten drop jakieś duże straty zada? Jeżeli by rozwalili tego Laira, e, to, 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 to Lejra, czy to Lair jest? Nie wiem. Eee, nie, nie rozwali go, ten, ten Medivac też padnie. A, niestety te tanki też nie przeżyją. No ewidentnie widzimy, że Terran tutaj jest bardzo duże straty ze strony Terrana. Eee, czy te Marinesy tutaj będą? Będą. Ohohoho! No to troszeczkę już mamy mniej wojska dla Terrana. A sto pięćdziesiąt pięć supply'a w tej chwili do stu siedemnastu dla Terrana, to jest bardzo duża różnica. E, jeszcze trzy banelingi się uchowały. Mm, Terran chyba myślał, że wszystko zostało zużyte. E, Zerg widzimy bardzo oszczędnie, bardzo, bardzo ładnie tutaj tymi wojskiem operuje, tymi banelingami, nie zużywa wszystkich, tak samo jak tutaj wchodził przez ten wall, też rozwalił tylko kilka banelingów, nie stracił wszystkich na jeden budynek, e, co mi się bardzo, bardzo podoba ze strony Violeta. Bardzo ładna tutaj kontrola tych jednostek, e, mutaliski tutaj wchodzą. Jest ich na tyle dużo, że Terran chyba będzie za chwilę G G. Eee, co prawda tutaj tych mari-, marinesów jest troszeczkę, ale mutalisków jest naprawdę... No właśnie, trzy banelingi, bardzo ładna kontrola ze strony Terrana, e, Terrana Zerga. E, przepraszam bardzo. No i te kolejne tanki, ja bym sobie już darował tworzenie tych tanków. E, e, Tora, Tora, Tor by się tutaj jakiś przydał, aczkolwiek to już i tak bez znaczenia, bo Zerg wpada. Te supply'e, czy one zostaną podniesione? Nie zostały podniesione. Yy, Terran już tutaj S C V się broni. No to będzie koniec, koniec gry. Banelingi wchodzą. Yy, dużo tutaj to nie zmieni ten, ten wall supply'ów. No i co tutaj mówić? Yy, kolejne G G widzimy. Eee, Terran, Terran tutaj przegrywa. No i mówiłem wam, że wam nie zdradzę, ile jest, to teraz wam zdradzę, ile jest. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego meczyku, no to trudno. W tej chwili jest dwa zero dla Violeta. Supernova poddaje grę po raz drugi i przechodzimy do gry numer trzy. Trzymajcie się, cześć.